Los całego Śródziemia zawisł na włosku.
The fate of Middle-earth hangs by a thread. The host from Dol Guldur marches relentlessly north towards Dale and Erebor.
Hordy z Dol Guldur maszerują niezmordowane na północ w kierunku Dali i Ereboru. A armie Saurona oblegają Minas Tirith na południu.
Sauron's armies lay siege to Minas Tirith in the south. Frodo makes his way into Mordor.
Frodo zdąża do Mordoru.
Glorfindel and Gloin arrive at Mirkwood to meet with King Thranduil of the Wood Elves to further the alliance between elf and dwarf.
Glorfindel i Gloin przybywają do Mrocznej Puszczy na spotkanie z królem leśnych elfów, Thranduilem, by umocnić sojusz między elfami i krasnoludami.
Unaware of the council taking place in Mirkwood, King Dain of the Dwarves grimly prepares for what may well be his final battle.
Nieświadomy tych wydarzeń król krasnoludów Dain przygotowuje się do bitwy, która może okazać się dla niego ostatnią. Krasnoludy to nasza ostatnia szansa. Bronimy Erebor albo zginiemy. No i jesteśmy już na mapie, oczywiście troszeczkę przeskoczyłem, szkoda tam wam pokazywać pierwszych fragmentów. E, atak, mały atak grupy piratów, który spokojnie e, pokonujemy. Kolejny gdzieś tam mały atak grupy piratów, plus teraz jakiś tam troll się znalazł. E, zdecydowałem się w tej misji wybudować fortecę bardzo blisko respawnu, skąd, będzie przy-, skąd będą przybywać posiłki Mordoru. I tutaj postanowiłem, że będzie moja linia obrony i to tutaj przyjmę wszystkie siły naszego przeciwnika. A z-, po-, dzięki temu, że wybudowałem fortecę, możemy mieć tutaj bardzo dużo, e, wieżyczek i katapult. Na niecałe pięć minut przed atakiem pojawił się Mumakil, nie zdążyłem wbudować do końca muru i przez to przeszedł nam. Ale zobaczcie, jaki on jest niesamowicie odporny na tym wysokim poziomie. Wszystkie oddziały walą do niego, wszystkie działa, katapulty, wieżyczki, łucznicy, topornicy, nawet Dain gdzieś go tam po kostkach, e, muska i on, zobaczcie, ile czasu potrafi, e, ustać na swoich nogach. Dopiero teraz go pokonaliśmy. Zostają, e, zostaje w tym momencie niecała minuta. E, staram się wbudować jak najwięcej wieżyczek. Widzicie, że już mur, e, wybudowany. Stawiam kolejne wieżyczki, aby jak najszybciej, jak najłatwiej odeprzeć falę Mordoru. No i atakują nas. Widzimy, że tutaj jakiś jeden Nazgul się trafił, ale generalnie bardzo dużo jednostek piechoty. Widzimy, że, e, no, tak naprawdę plansza staje się jednym wielkim pobojowi-, jednym wielkim pobojowiskiem. Liczba tych moich wież może budzić respekt. E, także tutaj nasi rywale, no niestety, ale <laughs> moje katapulty często raniły również moje jednostki. No to jest nieuniknione przy tak wielkim starciu. Wręcz tutaj wychodzi na to, że więcej ja traciłem niż zyskiwałem na ostrzeliwaniu, e, tych jednostek. Na nie, kolejne cztery minuty, za kolejne cztery minuty przybędzie kolejna fala. W międzyczasie gdzieś tam z południa ruszyli na nas, ruszyły na nas trolle, które trzeba będzie jak najszybciej wybić, bo one nas tutaj wyniszczyły mi troszeczkę ekonomię na południu.
No i zobaczcie, że naprawdę można powiedzieć, że na tym poziomie wysokim długo, długo te trolle utrzymują się. Przecież to są moje ulepszone jednostki i ta jedna salwa nie powoduje ich śmierci. No i przechodzimy do kolejnej fali Mordoru. Ja tutaj zastanawiałem się, gdzie zrzucić naszą moc z powietrza. Zdecydowałem się ostatecznie zrobić to tutaj, w tym miejscu. Liczyłem, że <clears throat> Mumakila pokonamy, ale bardziej to spowodowało, że zniszczyłem swoje wieżyczki, a Mumakil nie pozostał praktycznie nietknięty. Tych wieżyczek miałem sporo. No w międzyczasie tutaj gdzieś przyzwali żmiję, ale ona dosyć szybko została pokonana przez nasze jednostki i cały czas wróg napierał. Najgorsze dla mnie były te niestety Mumakile. Ciężko mi było z nimi walczyć z tego względu, że naprawdę ich, e, ich życie było, prawie wyglądało, jakby im nie schodziło, a przecież moje jednostki były wszystkie ulepszone. Ich jeden, praktycznie jeden czy dwa ciosy i wieżyczki padały. W międzyczasie niestety zostałem zaatakowany z północy. E, widzicie już teraz na mapie czerwoną plamę, która się przesuwa do góry. Ja od razu przesunąłem tutaj jednostki. Niestety w międzyczasie <laughs> musiałem przede wszystkim bronić mojej fortecy, co nie było łatwe. Praktycznie te Mumakile utrzymywały się niesamowicie długo na planszy i <laughs> przez co no nie byłem w stanie za bardzo nic z nimi zrobić więcej. Zobaczcie, ile tych jednostek tutaj wrzucających. Natomiast piraci wbili mi się do środka i robili mi po prostu rzeźnię. W międzyczasie kolejne pięć minut do przybycia fali. No ciężko będzie się tutaj z, z, zreorganizować pięć minut przy takich stratach. Jedynie do, do, duży plus, że miałem ogromne zasoby surowców. Dzięki temu mogłem tymi jednostkami wspomagać w rekrutacji, ale zobaczcie, ile tych piratów tutaj jest. Moje jednostki gdzieś tam ich atakują i to nic nie daje. Wezwałem aż łuczników z dali, żeby nam pomogli, bo <laughs> wydawało się na to, że za chwilę po prostu oni wyniszczą mi całą ekonomię w środku, ja nawet nie wybiję ich połowy. Tutaj ostatni Mumakil, zobaczcie, ta fala już się skończyła dobrą minutę temu, a ten Mumakil jeszcze tutaj stoi, jeszcze naparza i jeszcze ma jedną trzecią życia. Naprawdę niesamowicie silne Mumakile. No tutaj w końcu udało mi się dobić te jednostki. No i mamy jeszcze dwie minuty na respawn w mojej tutaj fortyfikacji. Widzicie, że dwadzieścia dwie sekundy i stawiam kolejny mur. Tych jednostek z, udało mi się troszeczkę wyprodukować. No i w pierwszej fali atakuje nas Nazgul. Za duży szkód nie zrobił, ale następnie atakują nas trolle bojowe. Te ulepszone trolle naprawdę robią dużą robotę. Tutaj one, widzicie, że praktycznie uderzają raz czy tam dwa w nasze wieżyczki, niszczą je. No i tych trolli naprawdę, naprawdę wróg przysłał od groma. E, tutaj zdecydowałem, chciałem znowu gdzieś znaleźć miejsce, aby zrzucić te, zrzucić desant z powietrza.
W końcu zdecydowałem się tutaj i zobaczcie, że tych wcale jakichś strat, wcale tych strat jakoś dużo nie zrobię tym trollom. Niestety to nie, nie było dobry jakiś pomysł. One tak naprawdę wstały i dalej nas goniły. No tutaj niszczą mi katastrofalnie wręcz wszystko, co, co stoi na ich drodze. O, Mordor nie przysłał jakoś wiele jednostek e, piechoty i w międzyczasie Nazgul wszedł do Ereboru od południa. Tutaj gdzieś kolejne Nazgule latające, które dobijają mi resztki wojsk. E, niestety Nazgul wjechał mi od południa, ja tutaj nie miałem sił. Zobaczcie, że tylko czterysta siedemdziesiąt na tysiąc dowodzenia mam już do dyspozycji, także sporo, sporo mi wytłukli. E, tutaj jednostki nacierają moje prosto z produkcji, więc one nie są w ogóle przeszkolone, nie mają mm, nic ulepszone. Tutaj już mi praktycznie wszystko wybili, gdzieś Tom Bombadil jako ostatni Mohikanin walczy, no i też pada. E, szybko ulepszyłem jednostki, aby jak najdłużej po prostu wytrzymały. No i mam jedną, w tym momencie no, jesteśmy uratowani z tego względu, że Thranduil przybył ze swoimi elfami. No i to przybycie jakby zmienia całkowicie układ sił na mapie. Od razu Nazgul w Ereborze, to oznacza, że Mordor praktycznie upadł, jednostki zostały pokonane, niszczymy ostatnie budynki i koniec. Przybycie elfów z Mrocznej Puszczy zapewnia zwycięstwo wolnym ludom.
The arrival of the elves from Mirkwood assures a victory for the free peoples.
Oblężenie Ereboru zostaje przełamane.
The siege of Erebor is broken. The shadow is lifting from Middle-earth.
Cień unosi się z nad Śródziemia.
There is but one task left.
Pozostało tylko jedno zadanie – oczyścić jamy Dol Guldur i wyprzeć niedobitki sił ciemności z krain północy.
Lay bare the pits of Dol Guldur.